Dźwig pracuje na pełnym wysięgu. Kontener trzeba przenieść ponad drzewem.
I zobacz, zobacz, jak to ładnie lata.
No widzę, widzę.
No.
Marek, już załadowane w końcu. Gdzie z tym jedziemy?
Na podwórko do mnie.
Transport to kwestia kwadransa, ale jeszcze nie czas na odpoczynek.
Chodź, Piotr, pokażę ci gdzie. Tu, ogarnę i tu się postawią.
Wystarczy rzucić okiem na podwórko. Złomiarzowi naprawdę przyda się magazynek.
I drzwi gdzie mają być?
Z tamtą stronę. Ten dyszel do mnie.
A dyszel w tą stronę wtedy.
Tak. Dawaj do mnie go! Do mnie, Piotrek!
No i Marek swego dopiął.
No. No i jak, Mareczku? Zadowolony z usługi?
No jak? Umawialiśmy się 300 zł za przewiezienie tej przyczepki. Wziąłem 330 zł ze złomowca. Edkowi dałem stówę, 30 zł paliwo, dołożyłem tylko 100 zł i mam przyczepkę już na podwórku. Ładna przyczepka, solidna. 300 zł mnie kosztowało, to grosze. A spokój od żony to jest bezcenny.